Przeszedłem trzeci, czwarty i piąty chapter w It Lurks w Robloxie. Obcy w nocy. I to chyba będzie kolejny sen. O. Tu się mogę schować. Ktoś na radiu. Cześć, kolego. Chcesz zagrać w grę? Nie. I się schowam. Powiedziałem. Chcesz zagrać w grę? Jejku, nie rozumiesz. Pokaż mi, gdzie jesteś w takim razie. Co? Tu nie ma sygnału. Co? Jak pokazać? Może powinienem zagrać w... Więc... Bądź szczery ze mną. Jesteś sam. Nie. Okej. Nie jestem sam. Możesz mnie zobaczyć? O nie, to jest straszne. Co się dzieje? Co się dzieje? O kurde. O kurde, chyba powinienem zagrać z nim w gierkę. Co się dzieje? Chowałem się, on mnie tu nie znajdzie. To jest jedyna szafa, jaka jest w ogóle tu. Co się stało? O kurde. Chowaj się. Chowaj się. Co jest? Co się dzieje? Co jest? Jeśli to otworzy szafę. Dobra, wychodzę, jest strasznie ciemno. To on tu nie ma. To u mnie tylko nie ma. Brata nie ma. Tu coś będzie. Nic nie ma, okej. Czemu u mnie jest takie ciemno? Nie chcę tego gasić. Czwarta czterdzieści trzy, chyba muszę dotrwać do dnia. Co? To nie było tutaj. To. Co się dzieje teraz?
Co? Że siedemnasta czy dziewiętnasta? To jest chyba ta płyta, którą odtwarzam. No nie, no nie rób mi tego, ja nie lubię ciemności. Światło, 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 światło. Nie, ja tu nic nie widzę. Daj mi latarkę, daj mi latarkę. Czekaj. Uuu. Okej. Jak tak bym się schował, to bym nie złapał jakiś stwór? Czyżbym coś słyszał? O, ile światło. W tych drzwiach w końcu coś będzie, co mnie będzie chciało zjeść. Może to być milion much. Ale zawsze to mi... Nie. Nie idę tam, bo mnie zje. Nie, no co ty gadasz? Gdzie ja mam wejść? Zawsze się trzymać prawej strony. Okej, tu nic nie ma. Może tu coś będzie? Tylko jedno świeci. Nie chcę tam wchodzić głębiej. Bo umrę. O, będę musiał się chyba schować. A tam też się mogę schować, okej. Zobaczmy, czy tutaj nic nie ma. To mógłbym podnieść. Tu mogę wejść. I co z tego? Światło. Okej. Dobra. Ja się tak nie bawię. Wyjdź stamtąd, ja się schowam. Zrobię tak i mnie nie będzie dla ciebie. Nie, no nie chcę tam wchodzić. Okej. Co ja mam tutaj zrobić?
Tu jakiś doors. O nie. O nie, będę musiał uciekać. Co? Ojciec Grim. Co ty robisz tutaj? Jest zasada. Powód, dla którego mówiłem, żebyś tu nie wchodził. O, nie, dobra. Za szybko idą te napisy. Porozmawiamy o tym, gdy stąd wyjść, czy coś takiego mówił na końcu. Bądź ostrożny, okej? Muszę coś takiego kolejnego, w czym on jest, znaleźć. Ej, to otwórz mi to, tatku. Ej, nie, nie, nie. Nie no. No nie no, ojciec umrze. Powiedz matce, matce, że, cię, że ją kocham. Ciebie też kocham. Ojejku, no. Czemu? Niech to będzie tylko zły sen. Mogę crouchować? Nie. Szybko! Nie. Tutaj. Będzie mnie coś gonić. Mm, hello. To on nie umarł. To co on takie głupoty mówił? Left. Okej. No nie. Znów tu jestem. I teraz nie idę do lewych drzwi, tylko do prawych. Okej. Nie słucham go. Żadne left. To jest winda. Okej. I to jest chyba chapter trzeci. Przejścinięty. Przeszedłem chyba. Albo nie? Co tu się jeszcze będzie dziać? Chapterów jest sześć. O no se jaja robisz. Coś mnie tu będzie na pewno gonić. Co to za dźwięk? Ojejku.
Co to ma znaczyć? Ja teraz gram jako Grim, ten jakiś brat. O nie. Włamałem się komuś do domu. Nieładnie to tak. Czekaj. Zamknij te drzwi. Nie gadaj, że tu muszę wejść. Jaja se robisz. Ja nadal żyję. Słodko. Muszę chyba tu wejść. O. Nie. O nie. Co jest? Mam nadzieję, że jest u niego w porządku. Dobra, bo ja to tylko oglądałem, ja pierdzielę. Nie ma go tu. Ale co mam teraz zrobić? Schowam się do szafy, bo naprawdę boję się. O nie, ktoś wybił tutaj szybę. Chapter czwarty. Ojejku, będę miał latarkę. O nie. O nie. O nie będę aż tego tak czytał. Chyba cię pogrzało. Ale tu może lepiej wchodzić. Tu coś jest. Jeden na sześć. Muszę się schować. O nie. O nie. Muszę się schować w dwie minuty. To jest początek. O nie, o nie, o nie, o nie. Umrę, umrę. Jeszcze ten sprint, to jest jakaś chyba stamina, no. Mam tutaj chyba ileś energii, ale nie ma paska, to jest głupie. Ja muszę jeszcze wszystkie generatory w dwie minuty aktywować, tak? O nie. Się za mną. Szybko. Ojejku. Tu się mogę schować, ale generator. Ja mam dwa na sześć dopiero. Co jest? Jest kolejny. trzy na sześć.
O, tu się będę mógł schować też. Okej. Nie wiem gdzie iść. Nie wiem gdzie uciekać. Ten stwór chyba idzie do każdego generatora, jaki z... będę aktywował. Widzę generator, to muszę sobie znaleźć szafkę. Bo on tu przyjdzie. Uciekaj. Teraz tu... O nie. On tu przyjdzie, tak? O, tu jest generator. Okej. I co teraz? Powinienem sobie chyba tutaj stanąć, tak? Tak? No co jest? Co mam zrobić? Nie. To jest śmieszne. O, jakoś się znalazłem na górze, okej. Okej. To dobrze, że nie muszę znów tego przechodzić. Co? Gdzie nagle teraz jestem? Co? Co to jest w ogóle? Co się dzieje w tej grze? Co jest? I co teraz? Co? Chapter piąty, finał. Jak finał, skoro jest chyba sześć chapterów? A może pięć jednak jest? Nie wiem. Otwórz szafę. Nie ma go. Nie ma go. Ja se chcę wszystko sprawdzić w razie W. Gram bezpiecznie. Czy gdzieś tu w szafie się coś pojawiło? Chyba jednak nie. Chyba nic się nie pojawiło. To po co byłyby te szafy? To ozdoby. Szósta jedenaście jest, no to już prawie dzień. Ich nadal nie ma. Otworzę se szafy. Jeszcze do połowy mogę wejść, a później tylko połowę chowam. Dokładnie. Okej. Nie, nie mogę wchodzić. Ojciec, hello, Frosted. Jesteś ciągle w domu, prawda? Musisz stąd wyjść. Mam teleporter. Mam teleport. W piwnicy.
No nie ufam ci, Richard. Więc mogę już wejść? Tak. Co? To wyglądało inaczej. Nie mam latarki. Mogę coś interaktować jeszcze? Teraz po prostu poczekać. No faktycznie tylko poczekać. Idzie do przodu. Jestem dead. Coś tu chodzi. Aha. Zbagował się. Gnój. Śmierdzący. Zbagował się. Co masz na myśli? Jak charge? Jak naładować? Już wrócić nie mogę. O nie! Wyszedł! Co? Jak? Znów tu jest. Okej. O! O! Robię tak, tak. O nie. Here we go! No chyba tu powinien stanąć, bo to jest teleport. Co nie? Tak. Uduszę się. Uduszę się. Nie. Gdzie mój tlen? <sighs> O Boże! Tego już się naprawdę nie spodziewał.
Piasek. Na Saharę mnie wywaliło. Może na jakąś plażę. Co jest? Gdzie ja jestem? Ach, wymęczyło mnie to. Teraz nagle jestem w jakimś domu. Ktoś coś smaży? Richard, obudziłeś się? Znaleźliśmy cię na plaży. Jak długo tam byłeś? Hmm. Powiedziałbym, że z dzień na pewno. Dobra, musisz tak bredzić. Co tam w ogóle gotujesz? I poszedł dalej spać. Czai się. To koniec. Tak, to chyba koniec. Jeśli odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować, dać łapeczkę w górę i widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!